Cześć! Tu Kaja i witam Was na kolejnych testach. Testach, które okazały się idealnym podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego. Zaraz przed świętami w nasze ręce do testów wpadł odkurzacz Dreame F dziewięć, który tutaj widzicie. I stwierdziłam, że to jest fantastyczny moment do naprawdę ciężkich, hardkorowych testów. Ponieważ na święta wybierałam się do domu rodzinnego i byłam przekonana, że nie będzie łatwo, ponieważ na niezbyt dużej powierzchni znajdowały się dwa duże psy, kot, trójka dorosłych osób chodzących w tej z powrotem, trochę gości, bardzo dużo piasku, dużo kurzu i na pewno tona sierści. W normalnych warunkach, bez odkurzacza automatycznego, musimy w mieszkaniu odkurzać bardzo porządnie, dwa razy dziennie, żeby być w stanie jakkolwiek funkcjonować. Czy odkurzacz automatyczny nam w tym pomógł? Na pewno. Ale najpierw wyjaśnienia. Ten filmik będzie trochę inny niż ten filmiki, do których się przyzwyczailiście. Tak jak mówiłam na początku, jest idealnym podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego, dlatego że masę rzeczy tutaj nie wypaliło. Po pierwsze, y, nagrywam przesetny raz, plus minus, e, ze względu na bardzo duże problemy techniczne. E, nie działa mi mikrofon, dlatego Was bardzo przepraszam za trochę gorszą jakość dźwięku. Co więcej, jak już montowałam filmik, okazało się, że mniej więcej od połowy nie było widać mojej głowy w kadrze, dlatego nagrywam znowu po raz kolejny. Ale największy problem mieliśmy z tym, że unboxing, który nagrałam dla Was w świątecznej piżamie, w pięknym świątecznym nastroju w drugi dzień świąt, e, zniknął. Nie wiem, jak to się dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, że filmik może zniknąć ze wszystkich możliwych miejsc. Natomiast tak z tym filmikiem się stało. Wydaje mi się, że kiedy przesyłałam go na dysk, on się nie zdążył tam całkiem załadować. Ja go usunęłam z telefonu, w jakiś magiczny sposób nie zrobiły się miliardy kopii zapasowych wszędzie, więc nie jestem w stanie go zlokalizować w żadnych koszach, archiwach i innych. Da się. Sama jestem zdziwiona, że się da, ale jak widać, moja tutaj współpraca z technologią pod koniec roku nie jest na najwyższym poziomie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, podczas testów tego odkurzacza, kiedy miałam możliwość przetestowania odkurzacza, który ma zdecydowanie więcej możliwości, jeżeli chodzi o aplikację i możliwość zarządzania nim, okazało się, że wiem o jakiejś jednej dziesiątej rzeczy. Więc jak już nagrałam podsumowanie, już byłam gotowa do montowania filmiku, Grzesiu tak naprawdę zwrócił mi uwagę na to, ile jeszcze jest fantastycznych opcji do przetestowania, które naprawdę uratowały mi życie pod wieloma względami.
Więc przepraszam Was za nieco inną formę filmiku, na pewno recenzja jest jak najbardziej szczera i to, co muszę powiedzieć, na szczęście sam odkurzacz mnie nie zawiódł i mimo całej innej technologii wokół, która to zrobiła, to odkurzacz sprawdził się naprawdę dobrze. Do rzeczy. Tak jak mówiłam, odkurzacz trafił w moje ręce jakieś dwa tygodnie temu, w związku z tym miał naprawdę dość długi okres bardzo trudnych testów. I muszę powiedzieć, jestem przezadowolona. To, co widzicie przy mnie, zaraz Wam opowiem, to jest zestaw, który w samym odkurzaczu się znajduje. Odkurzacz Dreame F dziewięć jest o tyle inny od wcześniejszych odkurzaczy, które testowałam, że ma możliwość zrobienia mapy mieszkania i zarządzania tą mapą. Ja na początku uważałam, że jest to funkcja, która mi jest osobiście średnio przydatna, natomiast znalazłam tam kilka haczyków, które na pewno pomogły mi. Nie jest to dla mnie taki deal breaker, czyli jakby myślę, że mogłabym kupić odkurzacz, który tej funkcji mapowania powierzchni nie ma, tak długo jeżeli ma mopa, jeżeli ma duży zbiornik na kurz, dużą moc i dobrze radzi sobie z sierścią. Ta funkcja tworzenia mapy mieszkania jest dla mnie drugorzędna, ale wiem, że dla wielu z Was jest to naprawdę ważna rzecz. Szczególnie jeżeli macie większe mieszkania, jeżeli macie przestrzenie, gdzie na przykład leży dość dużo kabli albo tak jak u nas to się zdarzyło, szafki, które nie są zbyt wysokie. Sam odkurzacz mapę e, robi dzięki nowej nawigacji. Ma tutaj u góry taką kamerkę, która według mnie mm, działa całkiem nieźle, bo mapa stworzyła się szybko, natomiast wydawało mi się, że dzięki tej kamerce odkurzacz uniknie klinowania się w różnych dziwnych miejscach. Natomiast tak się nie stało, bo z zaklinowywaniem się pod półkami, pod szafkami mieliśmy największy problem i w sumie jest to dla nas największy minus tego odkurzacza. Był do momentu. Odkurzacz jest bardzo prosty, złożenie go jest naprawdę banalnie, banalnie proste, zsynchronizowanie go z aplikacją też nie wymaga zbyt wiele. Odkurzacz bardzo często obsługiwała moja mama, także z poziomu aplikacji radziła sobie z tym nieźle. Jedyny problem był taki, że odkurzacz komunikuje się w języku angielskim. Więc tutaj dobrze jest sobie gdzieś przetłumaczyć te pospolite wyrażenia, którymi się posługuje. Sam odkurzacz ma bardzo dużo czujników, o nich powiem na sam początek, bo to są rzeczy, na których najmniej się znam. Ma około ośmiu czujników, plus tą kamerkę u góry, w związku z tym z przestrzenią i, i z przyjeżdżaniem po tej przestrzeni radzi sobie naprawdę nieźle. Nie jest aż tak agresywny, żeby przesuwać rzeczy, natomiast często, przede wszystkim na początku, kiedy mapa mieszkania nie jest jeszcze zrobiona, dość mocno podjeżdża kilkakrotnie, na przykład pod nogi stołu, próbując się tam przedostać. Um, odkurzacz ma też jedną boczną szczotkę.
którą montujemy w bardzo łatwy sposób, wciskając i gotowe. Tak samo łatwo jesteśmy w stanie ją rozebrać, wymienić i wyczyścić. Tak samo tutaj pod spodem mamy szczotkę główną, też w bardzo łatwy sposób się ją wyjmuje i czyści. Jest to szczotka nie całkiem silikonowa, w związku z tym bardzo byłam ciekawa, jak poradzi sobie z bardzo dużą ilością sierści i muszę powiedzieć, nie zawiodłam się. Ta szczotka ma silikonowe piórka i zwykłe włosie, natomiast sierść czy włosy nie wkręcają się w nią za bardzo. Po dwóch tygodniach użytkowania wyczyszczenie jej zajęło mi jakieś dwadzieścia pięć sekund, także naprawdę spełniła swoje zadanie w stu procentach i nie uprzykrzyła mi życia z, z częstym sprzątaniem jej, czego ja nienawidzę. Jak widzicie, tą szczotkę, tak jak wyciągaliśmy w łatwy sposób, tak w łatwy sposób montujemy. Ta część, czyli ta osłonka, która jest na szczotkę, w poprzednim robocie łapała mi chyba więcej włosów niż sama szczotka, tutaj w tych miejscach, przy tych metalowych nóżkach. Przy tej szczotce z tą osłonką nie miałam z tym jakiegoś większego problemu. Klik i gotowe. Kółka, które faktycznie w dość mocny sposób się chowają. Sam odkurzacz sprawił nam największy problem właśnie swoją wysokością. Albo może wysokością połączoną z byciem bardzo upartym masochistą, ale o tym za chwilę. Od góry mamy miejsce na zbiornik na kurz. Zbiornik jest bardzo duży, ma około sześćset mililitrów, jest zaopatrzony w wymienny filtr HEPA, który też jesteśmy w stanie bardzo łatwo zamontować, jeżeli ustawimy go w dobrą stronę. Jest. Pojemnik jest naprawdę duży, radził sobie z włosami, zbierał je wszystkie, nic się z niego nie wysypywało. Bardzo fajne jest to, że też pojemnik jest osobno niż część mopująca, tak niż zbiornik na wodę, w związku z tym woda z tej części mopującej nigdzie nam się tutaj nie zbierała. Pojemnik tak samo montujemy w łatwy sposób, w łatwy sposób wyciągamy. Dzięki tak dużemu pojemnikowi byliśmy w stanie opróżniać go tak naprawdę raz dziennie, mimo tego, że odkurzacz przejeżdżał dwa razy dziennie całe mieszkanie. Dlatego dla osób z dużą ilością zwierząt, z dużą ilością sierści na pewno taka wielkość pojemnika zrobi różnicę. Poprzedni odkurzacz, który testowałam, miał około trzysta mililitrów pojemności zbiornika na kurz i ten zbiornik był w pewien sposób połączony trochę z tym zbiornikiem na wodę. W związku z tym faktycznie miałam problem z tym, że woda parę razy dostała się do zbiornika na kurz, to wszystko się robiło takie lepkie i bardzo nieprzyjemne w czyszczeniu. Plus sam zbiornik na kurz też był o wiele mniejszy, bo połowę mniejszy niż to, Co mamy właśnie w tym modelu odkurzacza. Dla mnie to jest coś, na co ja zwracam osobiście największą uwagę. Moja mama wierzyła bardzo długo, że nie jest w stanie sobie sprawić odkurzacza automatycznego, który nie ma w stacji bazowej tego dodatkowego pojemnika, dodatkowego zbiornika na kurz i jeździ się tam opróżniać, bo stwierdziła, że ma przecież tyle włosów, że nie da rady. Ten odkurzacz dał sobie z tym radę. Jeżeli chodzi o stację ładującą, jest bardzo prosta. Nie ma właśnie tego dodatkowego pojemnika. Nam on faktycznie nie był za bardzo potrzebny. Odkurzacz radził sobie bez problemu z nawigowaniem do stacji. Na samej mapie aplikacji też e, była zaznaczone miejsce, gdzie ta stacja się znajduje. W związku z tym dobrze jej nie przesuwać, szczególnie niezbyt często. Ostatnią rzeczą, która tutaj nam się w, przedostatnią, bo jeszcze mamy instrukcję, w naszym zestawie znajdowała, to mop i zbiornik na wodę. Jest on montowany w innym miejscu zupełnie niż zbiornik na kurz. Montujemy go od spodu, z drugiej strony. Tutaj są takie magnesy. W związku z tym w łatwy sposób wsuwamy. Jak usłyszymy klik, to oznacza, że zbiornik mopujący jest zamontowany. Żeby go wyciągnąć, z obu stron naciskamy i wyciągamy nasz zbiornik. Ten zbiornik ma około dwieście mililitrów, w związku z tym za dużo tej wody tutaj nie wchodzi. Natomiast faktycznie jest tak dobrze rozprowadzana, że nie ma z tym większego problemu. My zazwyczaj zmaczaliśmy tą frotkę wcześniej, tak żeby ona była jednak lekko wilgotna już na samym początku mopowania. W zestawie nie ma frotek takich jednorazowych. Jest wymienna, którą możemy sobie tutaj wyciągnąć i wyprać. I wydaje mi się, że to jest zdecydowanie fajn-, fajniejsze rozwiązanie, bardziej ekologiczne niż takie jednorazowe szmatki, które za każdym razem możemy wyrzucać. Do tego zbiornika, to jest bardzo ważne, nie wlewamy żadnych detergentów, wlewamy samą wodę i jest to naprawdę wystarczające. Dużo plusów ma ten odkurzacz na pewno, zdecydowanie to, co już mówiłam, czyli wielkość zbiornika na kurz, moc, świetnie sobie radzi ze zbieraniem sierści. Naprawdę poczuliśmy ogromną różnicę w momencie, kiedy on jeździł, w porównaniu do tego, co było, kiedy używaliśmy tylko odkurzaczy pionowych. Zdecydowanie więcej musieliśmy się natrudzić, żeby utrzymać podłogi w czystości. Ja jako alergik odczułam też bardzo dużą różnicę, kiedy ten odkurzacz jeździł dwa razy dziennie, szczególnie z wodą w środku. Podłogi były bardzo odświeżone, ja nie kichałam aż tyle i zdecydowanie łatwiej mi się oddychało. Na początku Ciekawi byliśmy, jak reszta zwierząt, które nie są przyzwyczajone do tego typu odkurzaczy, na niego zareaguje, ale tak naprawdę praktycznie go nie zauważyły. Minus tego odkurzacza, największy minus dla nas był taki, że odkurzacz bardzo masochistycznie pchał się pod szafki, z którymi był praktycznie równy. W związku z tym albo się tam klinował, albo się gdzieś tutaj podrapał i musieliśmy sobie na początku, zanim powstała mapa całego mieszkania, radzić sobie w taki sposób, że gdzieś tam legowiska naszych psów wsuwaliśmy pod szafki. Natomiast faktycznie odkurzacz z ogromną upartością pchał się w takie miejsca, gdzie faktycznie się klinował. Wydawało nam się, że ta kamerka, która jest tutaj u góry, powinna sobie z tym poradzić. W instrukcji nawet samej jest informacja, że odkurzacz powinien jeździć w oświetlonych pomieszczeniach, żeby właśnie łatwiej było mu sobie taką mapę trochę trzy D stworzyć. Może nie trzy D, ale taką mapę e, bardzo szybko ogarnąć. I jeżeli chodzi o same takie przeszkody faktycznie twarde, yy, pod które nie dało się wjechać, szybko ogarniał miejsca, w których oni się znajdują, natomiast z tymi szafkami nie było lekko. Poradziliśmy sobie z tym funkcją no-go, o której powiedział mi Grzesiu dopiero po pewnym czasie, ponieważ ja w sumie nie zauważyłam możliwości bawienia się mapą. Jako typowy laik nie próbowałam ich znaleźć, a faktycznie to nie jest tak, że aplikacja krzyczy: o zobacz, zmapowałem Ci całe mieszkanie, zobacz, co możesz dzięki temu zrobić. W związku z tym funkcję no-go wykorzystaliśmy po czasie, dopiero jak Grzesiu nam powiedział, i był to na pewno, było to naprawdę duża zmiana dla nas. Mogliśmy sobie ustawić te strefy no-go właśnie przy tych szafkach, w które uporczywie odkurzacz wjeżdżał i dzięki temu nie rysował się dalej. Użyliśmy też wirtualnej ściany, żeby odgrodzić na przykład jeden pokój, w którym zazwyczaj chowały się nasze zwierzęta przed odkurzaczem, właściwie tylko Rolo, bo tylko on zwracał na niego uwagę. I dzięki temu w momencie, kiedy odkurzacz przyjeżdżał, pies miał ciszę i spokój w danym jednym pomieszczeniu, a równocześnie mógł sobie spokojnie z niego wychodzić i wchodzić i chodzić po całym mieszkaniu, kiedy odkurzacz skończył um, czyszczenie powierzchni. Dla mnie ta funkcja była bardzo fajna, szczególnie kiedy wychodziłam do pracy i właśnie w pracy chciałam włączyć ten odkurzacz tak, żeby po przyjściu do domu podłogi były czyste. Wtedy nie martwiłam się o to, że mój śpiący na łóżku pies zostanie obudzony i będzie zestresowany odkurzaczem jeżdżącym mu pod nosem. Wtedy też chowałam większość takich leżących normalnie na podłodze rzeczy właśnie do tego jednego pokoju, tak żeby odkurzacz też miał jak największą przestrzeń do jeżdżenia. Oprócz tych funkcji, o których dowiedziałam się bardzo późno, z poziomu aplikacji jesteśmy w stanie zrobić takie standardowe rzeczy, jak zmianę poziomu ssania. Mamy trzy takie tryby, zmianę poziomu wydalanej przez mop wody, tak samo mamy trzy stopnie wydalania tej wody. Sam odkurzacz jest bardzo wydajny, jego bateria wystarcza na bardzo długo. Jest to nawet do około stu minut czyszczenia.
O ile tak dobrze, dobrze pamiętam, natomiast naprawdę byłam zadziwiona, jak długo ten odkurzacz potrafił jeździć. W związku z tym u nas nigdy jakby nie jeździł do samego momentu wyczerpania, tylko raczej faktycznie dwa razy przejechał całe mieszkanie i dokował się w bazie, bo posprzątał. Natomiast ta bateria naprawdę wystarczała na bardzo długo. Z poziomu aplikacji możemy też oczywiście ustawić harmonogram czyszczenia. Ja osobiście rzadko z tego korzystam, bo nigdy nie jestem pewna, czy jak się akurat włączę o danej godzinie, to podłogi są przygotowane i wszystkie kable, skarpetki są pochowane. Natomiast jeżeli macie bardzo regularny tryb pracy i nie macie aż tylu rzeczy rozrzuconych po podłodze, bo sprzątacie na bieżąco, to na pewno jest to coś bardzo fajnego do ustawienia. Możemy też oczywiście sprawdzić poziom zużycia naszych wymiennych części odkurzacza. Jesteśmy w stanie w bardzo łatwy sposób zobaczyć, w którym miejscu w mieszkaniu odkurzacz jest, ponieważ na bieżąco pokazuje nam trasę, którą jeździ, już po zrobieniu mapy um, powierzchni. No i mamy takie standardowe funkcje. W związku z tym ja byłam bardzo ciekawa, jak moja mama poradzi sobie z obsługą aplikacji i nie miała żadnego problemu. Na bieżąco, na spacerach z psem sprawdzała, co i jak, czy odkurzacz się gdzieś zaklinował. No i faktycznie nie klinował się zbyt często. W momencie, jak ustawiliśmy strefy no-go na szafkach, próby zaklinowania się zniknęły i nie było z nim najmniejszego problemu. My zauważyliśmy ogromną różnicę. Jest to bardzo duża zmiana ze sprzątania, odkurzania całego mieszkania dwa razy dziennie. Przeszliśmy na odkurzanie kanap tylko dwa razy, raz na dwa dni. I odkurzanie i oczywiście mycie podłóg takie bardzo porządne raz na trzy cztery dni. Poza tym na takie codzienne przeczyszczenie powierzchni odkurzacz radził sobie naprawdę samodzielnie, bez naszego wsparcia i dodatkowej pomocy. Pełną recenzję, która odbyła się już bez problemów technicznych, możecie znaleźć na blogu HejDom. Link do niej znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy też do, też do zobaczenia innych filmików, innych recenzji e, całego sprzętu, który dostajemy do testowania. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Jeśli podoba Ci się to, co robi Grzesiu z blogiem HejDom, wesprzyj go na Patronite.